W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Panie Boże, w dniu 1 września wspominamy smutny dzień, jakim był początek II wojny światowej. W swoich sercach nosimy pamięć o niewinnych, którzy ponieśli wtedy śmierć, o naszych przodkach i krewnych, o wszystkich naszych rodakach. Ojcze, błagamy, błogosław duszom wszystkich poległych w czasie II wojny światowej. Niech w pokoju spoczywają cywile oraz żołnierze broniący naszych granic przed okupantem. Niech zaznają wiecznego pokoju i szczęścia u boku Jezusa Chrystusa. Niech Matka Boża schroni wszystkie najmniejsze ofiary wojny pod swoim płaszczem. Niech ukoi dusze wszystkich dzieci, które zaznały wtedy cierpienia. Panie, błagamy, błogosław również duszom ówczesnych najeźdźców, niemieckich i rosyjskich. Miej nad nimi miłosierdzie, wybacz całe zło, jakiego się dopuścili i pozwól, by w Twoim Królestwie ofiary i kaci doznali prawdziwego pojednania dzięki sile Chrystusowej miłości. Boże, prosimy, nie pozwól, by świat wciąż cierpiał przez wojny. Uchroń naszą ojczyznę przed krzywdą. Pozwól nam nadal żyć w wolnej ojczyźnie, w spokoju wychowując dzieci i wnuki. Błagamy, błogosław wszystkim krajom ogarniętym konfliktami zbrojnymi. Błogosław naszym ukraińskim braciom i siostrom oraz prowadź ich do zwycięstwa nad złem. Niech Twoja dobra dłoń skruszy serca wszystkich agresorów. Niech Duch Święty odmieni ich dusze i umysły. Zawierzamy Tobie nasz kraj i cały świat. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!